Czy Urban Exploration jest legalne? Tak naprawdę to zależy. Już Wam tłumaczę. Słuchajcie, jeżeli idziemy sobie po parku, napotykamy taki budynek i tak jak tam jest niezabezpieczone wejście, nie ma tu żadnej tabliczki, że to jest teren prywatny, zakaz wstępu, to wejść tam do środka oczywiście możemy. Słuchajcie, mamy jakąś linę. Była tu jakaś uwaga. Jest oczywiście trochę opon, ale żadnego zakazu wstępu nie mamy. Jak widzicie, open casino 24 na dobę, a już tak poważnie, jeżeli trzeba by wyłamać drzwi, wybić okno, przeskoczyć przez płot, to już jest włamanie, a nie żadne urban exploration. Jeżeli wchodzicie na urbex w takie miejsce, warto ze sobą zabrać gaz, czy też oczywiście porządną latarkę. Pamiętajcie, że z kodem TOGODC macie 25% rabatu na gazy na togo.com.pl, na latarki Ledlenser oraz Suprabeam, a z kodem ANSMAN macie 30% na wszystkie latarki Ansmanna.